Witam Was serdecznie. Jestem Kefir i dzisiaj opowiem Wam trochę o Star Wars The Old Republic. Gra będzie miała premierę 20 grudnia. Ja będę miał trochę do niej wcześniejszy dostęp z uwagi na to, że wcześniej już zamówiłem i zarejestrowałem preordera. Będzie to, nie wiem, 5 dni, może 7 dni się uda, zobaczymy. Ale no o czym bym chciał wam dzisiaj powiedzieć? O takich rzeczach już konkretach związanych z SWTOR-em, trochę o moich obawach z nim związanych oraz takie drobne porównanie do World of Warcraft w niektórych kwestiach. No to zaczynajmy. Klas będziemy mieli 8, po 4 dla Imperium i dla Republiki. Nie będę ich tu wymieniał wszystkich, bo to na każdej lepszej stronie o SWTOR-ze to będzie. Można sobie sprawdzić opisy, dokładne nazwy i tak dalej. Natomiast każda z tych 8 klas będzie miała dwa dodatkowe drzewka, dwie takie podklasy i jedną z nich trzeba będzie wybrać po osiągnięciu przez postać 10 levelu, czyli stosunkowo szybko. Ogólnie maksymalny level to będzie level 50, tak więc no już po osiągnięciu 10 levelu będziemy musieli wybrać, którą z tych podklas będziemy chcieli grać. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dodatkowo mamy sporo ras. Każda z tych ras będzie miała swoje rasowe bonusy. Potencjalnie naprawdę olbrzymi świat, ponieważ planet mamy bardzo dużo, z tego co widziałem. Nie znam dokładnej liczby, ale jest ich naprawdę sporo. No a w związku z tym, jeżeli każda z nich będzie tak jakby odrębnym światem, nawet jeżeli to nie byłby jakiś spory świat, to łącznie ta powierzchnia świata w World of Warcraft będzie ogromna. Dodatkowo tak chciałbym wam opowiedzieć też o otoczce fabularnej, bo jest ona bardzo rozbudowana. To jest SWTOR jest grą MMO, chyba najbardziej stawiającą na fabułę z obecnie dostępnych na rynku gier tego typu. W WoWie mieliśmy trochę zaznaczoną tą fabułę, ale ona nie była jakoś bardzo zaznaczona. Grając w WoWa nie czuliśmy tej fabuły specjalnie, natomiast w The Old Republic naprawdę czuć tą fabułę. Kiedy gramy Imperium, wiemy, że naszym głównym celem jako wojownika Imperium będzie zdobywanie dla tegoż właśnie Imperium nowych ziem, będzie zabijanie graczy Republiki, będzie po prostu tępienie i niszczenie Republiki, natomiast po stronie Republiki wiemy, że będziemy tak jakby obrońcą Republiki i to jest ta teoretycznie dobra strona, będziemy obrońcą Republiki, będziemy bronić wszelkie niewinne istoty przed złym Imperium. Ale mam nadzieję, że właśnie poza tą fabułą gry, której ścieżka, bo ścieżka fabularna dla każdej gry, dla każdej klasy będzie inna, ale mam nadzieję, że właśnie poza tą ścieżką fabularną i poza questami będziemy jeszcze mieli na tyle rozbudowany świat, że na przykład nie chce nam się robić questa, więc robimy co innego, zostajemy w świecie i nie marnujemy czasu, tylko po prostu robimy coś innego, nie związane z questami. No i takie to na przykład zostało w WoWie zorganizowane, że mamy profesję, tak, prawda, możemy sobie wydobywać minerały albo uskuteczniać sobie wykopaliska jako archeolog. Właśnie pomiędzy questami mamy naprawdę sporo pola do popisu, możemy nie marnować właśnie czasu w grze, tylko łączyć tak jakby przyjemne z pożytecznym. Natomiast jestem ciekawy, czy coś takiego będzie w The Old Republic. Czy ten świat będzie na tyle interaktywny, że będzie się go chciało poznawać. Pamiętam do dziś dzień, mój pierwszy dzień z WoWem. Wybrałem sobie wtedy człowieka, wojownika i ze swoim kumplem poszliśmy do Stormwind.
I tam właśnie tenże mój kumpel pokazał mi coś, co rzutuje do tej pory na mój sposób postrzegania gier MMO. Mianowicie pokazał mi pociąg ze Stormwind do Ironforge. Może dla weteranów MMO się to okazać śmieszne, ale ja po tej właśnie wyprawie pociągiem ze Stormwind do Ironforge zorientowałem się, ile ten świat ma mi do zaoferowania i że ja chcę rzeczywiście ten świat poznawać.
I can't carry it.
Czy tak będzie w The Old Republic? Mam nadzieję. No ale to się okaże już jakiś czas po premierze. No i może przechodząc do moich obaw związanych z tą grą.
Inventory is full.
Przede wszystkim dialogi. Dialogi. Osobiście nie przepadam za dialogami w grach RPG. Kojarzą mi się one po prostu z nudą i tyle. Tak szczerze mówiąc. W niektórych grach te dialogi są zrobione dobrze, w niektórych gorzej, ale no nie lubię na przykład łazić po mieście i gadać z ludźmi, tak? Kiedy chciałbym już iść na jakąś wyprawę, rżnąć przeciwników. Mam nadzieję, że tutaj te dialogi nie będą jakoś bardzo często występowały i że będą one w takich okolicznościach, które rzeczywiście to usprawiedliwiają wykorzystanie dialogu. Bo no, dla mnie osobiście dialogi nie są jakąś ogromną, ogromną atrakcją, natomiast przyznaję, że jeżeli będą w dobrych miejscach ulokowane, to mogą bardzo urozmaicić rozgrywkę. No zobaczymy. Grałem w betę przez 2 dni i te dialogi były dosyć częste i większość z nich była zrobiona dobrze. Mam nadzieję, że dalej też tak będzie. Kolejną obawą jest właśnie to rozbudowanie świata, ponieważ mam wrażenie, że ten świat nie będzie aż tak interaktywny i rozbudowany, jak to ma miejsce w Warcrafcie. Ale moją nadzieją są miasta. Nadzieją i równocześnie obawą. Czy te miasta będą rozbudowane, czy będą ciekawe, czy będzie się fajnie zwiedzało, czy będą interaktywne i czy będą tam takie smaczki jak na przykład dom aukcyjny z Warcrafta. No, bardzo chętnie bym coś takiego widział w The Old Republic. Zobaczymy.
No i taką już ostatnią moją obawą są ceny abonamentu. Ja uważam, że nie są one za wysokie, ale tylko w sytuacji, jeżeli ta gra rzeczywiście będzie na tyle dobra, że ja będę chciał wydać 50 zł za miesiąc grę w nią, to wtedy naprawdę nie ma dla mnie żadnego problemu.
Everything has a price.
Mogę to zrobić, mogę wydać
Death to all who oppose us.
te 50 zł miesięcznie. Natomiast boję się, że tak nie będzie i że po miesiącu od premiery 50% ludzi zrezygnuje z prepaida. No i gra stanie się po prostu gorsza, ponieważ w MMO im więcej ludzi, tym lepiej tak naprawdę. No oczywiście do jakichś granic, żeby serwery nie były zatłoczone i żeby nie było kolejek do nich. Ale dopóki tego nie ma, to rzeczywiście im więcej ludzi w MMO, tym lepiej. A no mam po prostu nadzieję, że The Old Republic zaoferuje na tyle rozbudowany, na tyle ciekawy świat, na tyle ciekawe questy, że po prostu ludzie będą chcieli ten prepaid kupić. I to będzie tak naprawdę najlepsza ocena tej gry. Ile ludzi przedłuży abonament. Bo rzeczywiście on jest dosyć, dosyć wysoki. I po prostu, jeżeli gra będzie dobra, to ludzie zostaną z nią, jeżeli będzie niedobra, to nie. Po prostu nie zostaną, nie przedłużą prepaida i tyle. Dobra, słuchajcie, to już wszystko, co chciałem wam powiedzieć na tą chwilę. Natomiast możecie się spodziewać jakiegoś filmiku już po tym, jak dostanę dostęp do gry. Oraz jeżeli ta gra będzie mi się podobać, to jakiejś cyklicznej może nawet serii z The Old Republic, nie wiem, co tydzień może będę wypuszczał jakiś filmik, nie wiem, może rzadziej, może częściej. Natomiast, no jeżeli mi się nie spodoba, to nie, to po prostu nie będę w nią grał i tyle. Dobra, słuchajcie, no trzymajcie się i do następnego filmiku.
I can't attack that.